Dzień dobry, raki, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Czas na horoskop, wróżbę, co jeszcze, te karty Tarota, żeby dowiedzieć się, jakie energie, oj, będą przychodziły do Was w grudniu, w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Potraktujcie to jako inspirację, jako yy, no inspirację, bo czytania są ogólne, kolektywne, więc weź to, co Ci służy, a to, co nie przychodzi do Ciebie, nie zajmuj się tym. Właśnie, może trzeba to potraktować jako rozrywkę, zabawę, coś lekkiego na y, inne spojrzenie. O, informacja z innego źródła, bo tarot jest narzędziem, to żadna wyrocznia. Mamy wolną wolę i od Ciebie, raku, zależy, co Ty z tą wolą <laughs> swoją zrobisz. Zachęcam Was do tego, żebyście obejrzeli również ascendent i planety osobiste. Link do tego, do obliczenia tego będzie w opisie filmu, jak zawsze. A jeżeli potrzebujesz czytania prywatnego, to zapraszam do kontaktu i wtedy możemy zająć się Tobą przez godzinę. Jestem dla Ciebie i odpowiadam za pomocą kart na wszystkie Twoje pytania. Mam TikToka i od dwóch tygodni na TikToku jest karta na dzień, więc zapraszam. TikTok rządzi się trochę innymi prawami. Jest to krótki filmik na temat, co możesz zrobić w tym dniu, albo jak, jak spojrzeć na świat, czym się zajmować. Zapraszam. TikTok jest pod tym, tą samą nazwą, Zapytaj Tarota. Codziennie rano jest karta na dzień. Co jeszcze? No i dziękuję, że jesteście. Wasze komentarze, wasze lajki, wasze subskrypcje, to, że subskrybujecie. Oj, karta upadła. To, że subskrybujecie, pomaga kanałowi się rozwijać i dlatego bardzo, bardzo serdecznie zachęcam do tego. Jak Ci się podobało, no to, no to mi też podziękuj za pomocą subskrypcji. Opowiadajcie znajomym, że ten kanał istnieje, tak żebyśmy mogli budować sobie tutaj naszą fajną społeczność. Czy powiedziałam wszystko? Chyba tak, więc zaczynamy. Dla raka grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczmy. Praca, finanse. O, dziewiątka monet. Sukces jest w zasięgu ręku, ręki, drogi raku. Uczucia, emocje, sprawy miłosne, romantyczne. Rydwan. Co robić w grudniu? Na czym skupiać swoją uwagę? Czym się zajmować? Piątka buław. Mhm. A czym się nie zajmować? Czemu nie poświęcać uwagi? Zostawić, może odłożyć na później?
Szóstka buław. Więcej pokory, bym rzekła. Twoje nastawieniu, nastawienie raku do w grudniu będzie w cesarzu. I karta dla raka na grudzień to Król Kielichów. O rany, ale możecie mieć fajny grudzień, raki. No, właściwie w tle mamy trójkę, e, trójkę mieczy, więc bym powiedziała, to co było, to było. E, ktoś cię kopnął, ktoś cię zranił, trudno. Wstajesz i idziesz dalej w cesarzu. Twoje nastawienie. Cesarz to ma klawę życie. Była kiedyś taka piosenka. Więc skoncentruj się, raku, na tym, że masz wpływ na to, co się dzieje. E, oceń, bo się śmieję, bo dzisiaj robiłam e, na TikToka kartę na, na dzień <laughs> i też mówiłam o wpływie na życie. Bo często zapominamy i mówimy, ode mnie nic nie zależy. Czyżby? Od nas bardzo dużo zależy. Przede wszystkim twoje nastawienie. Ja bym tutaj powiedziała, jestem cesarzem swojego życia. Rozdaję karty, mam wpływ na to, jak się zachowuję, co jem, co robię, jakie mam emocje. To wszystko zależy ode mnie, czy jestem w czarnej dupie, czy, czy z tej czarnej dupy wychodzę. To jest twoja decyzja. Cesarz podejmuje decyzję i macie, macie miesiąc pod tytułem podejmowanie decyzji. Jak ja chcę żyć? W piątce buław z cesarzem jest tak, zawalczę o siebie i to jest fantastyczna rada. Może do tej pory, raku, zajmowałeś się wszystkimi innymi ludźmi dookoła ciebie, a trochę zapominałeś o tym, że to, <laughs> że o sobie, że to jest twoje życie, że ono szybko mija, że czas pędzi, a ty ciągle zajmujesz się jakimiś innymi sprawami, żyjesz życiem innych ludzi. Warto skoncentrować się na tym, co jest dla mnie najważniejsze, gdzie są moje priorytety w piątce. Zadaj sobie pytanie w grudniu, co jest dla mnie najważniejsze. Czy praca, czy sukces, czy kasa, czy miłość, czy zdrowie, czy fajne, spokojne życie bez tych różnych zawirowań. Czego ty chcesz? I co? No i o to się postaraj, bo zawalcz to tak jest mocno, że idziesz z tym mieczem, czy z, tą, z tym baseballem tu i, i zmagasz się z tym, co ci przynosi życie. A to nie chodzi o zmaganie, tylko chodzi o to, gdzie jest mój priorytet, jak ja na to zareaguję. Czy ja mam siłę, ktoś ci powie, że jesteś beznadziejny, albo głupi, albo jakiś, skrytykuje twoje działanie czy twoje słowa.
To od ciebie zależy, jak ty na to zareagujesz. Cesarz, on jest w karcie, jesteś w karcie cesarza. To, to myślę, ty sobie możesz myśleć, co chcesz na mój temat, a ja robię swoje. I z wielką miłością do ciebie i do ludzkości i do życia mam to w dupie, co ty o mnie mówisz. Nie przejmujcie się opiniami innych ludzi. Nas się chowa od małego w takim koncepcie, że jak ciocia powie, że coś tam, to ty się przejmujemy. Jak ci koleżanka powie, wolałam cię w d-, krótkich włosach, a nie w długich, bo wyglądasz starzej albo jakoś, albo yy, no wiesz, ty się nie nadajesz do tego, czy tam do czegoś, to się od razu strasznie, zauważcie, jak nam po prostu entuzjazm natychmiast ok-, klapnie w dół. No ale to, to, że dana osoba tak mówi, to jest jedno. A czy ty wierzysz w siebie dostatecznie? W cesarzu tak. I w grudniu, drogi raku, postaw na siebie i uwierz w siebie. Cesarz naprawdę ma czym zarządzać. I on ma sw-, swoje właśnie priorytety i tym się zajmuje. Z wielką miłością i z tolerancją do innych ludzi. To jest też tak, bo uwaga w tym cesarzu, możesz się stać trochę zbyt apodyktyczny i będziesz uważać, że twoja prawda życiowa to jest jedyna prawda, która w ogóle ma jakiś sens. No każdy ma swoją prawdę życiową. Więc jeżeli ktoś ci powie, nie zgadzam się z tobą, ja uważam inaczej, to kiwnij głową i powiedz, okej, twoje prawo. I nie walcz z tym tylko po to, żeby udowodnić, że masz rację. Każdy ma sw-, znacie to przysłowie, prawda jest jak dupa, każdy ma swoją. Więc funkcjonuj sobie w swojej prawdzie i rób to, yy, co ci przynosi zadowolenie, satysfakcję, radość, miłość. No i zadaj sobie pytanie, co dla mnie jest ważne. Praca. Dobry moment, słuchajcie, na zawalczenie o wyższe stanowisko, o premię, o domaganie się dostrzegania, że ja jestem ważny, kompetentny, umiem to robić, to czym się zajmujesz, to pokaż, że masz kwalifikacje, że umiesz to robić. I pamiętaj, jak masz na kogoś liczyć, to w dziewiątce monet licz na siebie. Bo być może jest tak, wiecie, to jest, dostrzegamy sukcesy innych ludzi. O, temu to się udało, o, temu się powiodło, a ten zrobił karierę, a, a ta, nie wiem, zbudowała super biznes, ma szczęście albo coś. Tylko nie dostrzegamy, ile tych, tej pracy ktoś w, włożył w to.
Trzeba też, żeby osiągnąć sukces, to trzeba być zdeterminowanym na sukces. Jeżeli chcesz osiągnąć awans, to się postaraj o to, to dobrze pracuj, to bądź zaangażowany, drogi raku. Pokazuj, że ci zależy. A nie dostaniesz awansu tylko dlatego, że przychodzisz do pracy. No to jest niemożliwe, żeby dostać jakiś awans albo zrobić progres do góry, czymkolwiek się zajmujesz, to musi być co? Zaangażowanie, determinacja i mnóstwo pracy. I to pokazują te trzy karty. Jeżeli masz biznes, to trzeba w piątce buław wykosić konkurencję, pokazać, że jesteś najlepszy. Jeżeli masz jakiś projekt do zrealizowania, składasz wnioski o coś, to musisz mieć najlepszy wniosek właśnie, żeby wybić konkurencję. Jeżeli masz, nie wiem, firmę sprzątającą, to sprzątaj najlepiej jak potrafisz. Zarządzaj tym, miej wysoki pułap, wysokie wymagania od siebie i od innych, jeżeli masz firmę. Jeżeli ty pracujesz gdzieś na etacie, to miej duże wymagania od siebie. Co mogę zrobić, żeby stać na czele? Jeżeli cię to w ogóle nie interesuje i jesteś w miejscu swojej pracy zadowolony, nie chcesz robić oszałamiającego sukcesu, nie chcesz być prezesem, kierownikiem czy kimś takim, to doceń to, co masz na dzień bieżący. W grudniu. Bądź zadowolony z tego królestwa, jakie zbudowałeś. I zastanów się, czy osiągnąłeś to sam, czy za pomocą innych, czy wszechświata i tak dalej. Wszystko nam sprzyja. To jest moja... Ja mam dwie takie kwintesencje życiowe, takie <laughs> powiedzonka, że wszystko mi sprzyja. Jak mam gorszy nastrój i coś nie układa się po mojej myśli, to zaciskam zęby i mówię, wszystko mi, wszystko mi sprzyja, to wszystko jest po coś, żebym się nauczyła, żebym była silniejsza, żebym była bardziej światła, żebym szła do przodu. A drugie, jak nie spróbujesz, to na pewno nie. A grudzień się w waszej pracy szykuje na szansę na to, żeby pójść do góry. To zadaj sobie pytanie, czy tego chcesz, czy nie chcesz. W cesarzu ja myślę, że warto by można chociaż spróbować. Jak się nie uda, to zostaniesz w tej samej pozycji. Bo my się boimy, boimy ryzyka. Cesarz nie lubi ryzyka. On funkcjonuje w tych swoich starych schematach, on nie lubi innowacji, innego spojrzenia. No to może warto go przekonać w piątce buław. Słuchaj, weszły nowe technologie, ludzie patrzą na, na coś innego, nie wiem, yy, świat poszedł do przodu, trzeba za nim podążać. Już się w tej chwili nie prowadzi biznesu tak jak dziesięć lat temu. To się bardzo zmieniło i firmy inaczej funkcjonują.
Więc skoncentruj sobie na tą uwagę, co ja mogę zrobić, żeby było lepiej. Ok? Czy ja tu widzę pieniądze? Dla ciebie by mogły być pieniądze, jeżeli mam przy tym królu, królu yy, kielichów, zdasz sobie z tego sprawę, że pieniądze są ok, że pieniądze są fajne, że pieniądze dają możliwości, że pieniądze dają możliwość wyboru. Możesz tak, a możesz tak. Dają takie poczucie luzu, dają poczucie bezpieczeństwa, dają poczucie zadowolenia, że jak musisz iść do lekarza, to nie musisz czekać pół roku na wizytę, tylko idziesz prywatnie, bo cię na to stać. Masz ochotę sobie coś kupić, to sobie kupujesz. Masz ochotę zjeść w restauracji, to sobie jesz w restauracji. Masz ochotę wyjechać na weekend, to sobie wyjeżdżasz. I osiągasz to dzięki swojej pracy. Tylko zobacz, co ty myślisz o pieniądzach, jakie emocje ci towarzyszą, jeżeli mówisz o pieniądzach. Powiem wam, że miałam taką klientkę, która nieźle prosperowała, miała własny biznes i, i, i mówi, co, co jest takiego, że no nie mogę, nie mo- tak osiągnęłam jakiś pułap i, i dalej no nic buja nie idzie to do przodu, a przecież bardzo bym chciała mieć jeszcze więcej gigantyczny sukces. I co się okazało, że dla niej e, wielkie pieniądze, to było zdanie klucz, wielkie pieniądze i było, bała się tego słowa, był gdzieś schowany lęk przed wielkimi pieniędzmi. Więc na tyle jej, po, co miała tutaj ten program w głowie, na ile jej pozwalał e, ten wewnętrzny głos, to ona osiągnęła przyzwoity pułap pieniędzy, ale nie mogła się rozwijać dalej, bo miała mur, że dalej, że zaczynają się wielkie pieniądze i to już ona z lęku, że sobie nie poradzi, ale w ogóle wielkie pieniądze i zaczęłyśmy tam grzebać o tych przekonaniach i, i doszłyśmy do tego, dlaczego ten mur sobie postawiła. To akurat tam było z rodu. Więc zobacz, gdzie ty masz swój emocjonalny mur, który dotyczy pieniędzy. Co to dla ciebie znaczy wielkie pieniądze? Ile to jest? Zwizualizuj sobie to. Co to jest są, bo dla każdego wielkie pieniądze to będzie inna kwota. No, ale tak bardzo szczerze samemu ze sobą. Jeszcze jest ważna sytuacja, że nie wiem, możesz dostać propozycję awansu w grudniu albo inne stanowisko, propozycję innego stanowiska, to zobacz, jak się z tym czujesz. Czy to jest wow, super biorę, czy to jest mm, Nie wiem od razu, czy nie ma tego, nie wiem, czy sobie poradzę, czy dam radę, czy mam kwalifikacje, kompetencje, czy to będzie za dużo pracy, czy to mnie nie przygniecie i tak dalej, i tak dalej. Obejrzyjcie sobie te emocje. W ogóle grudzień dla Was, raki, będzie dosyć mocno emocjonalny. Przejdźmy do, <laughs> do y, spraw romantyczno-uczuciowych. Ja tu widzę fantastyczny, mm, fantastyczny miesiąc na to, jeżeli jesteście singlami, na bardzo wasze życie takie romantyczne przyspieszy. I widzę tutaj, że niektóre z was, raki, mogą spotkać swojego mm, przyszłego partnera. Tylko co trzeba zrobić? Pozwolić sobie na to. Przyjrzyj się temu. Jeżeli jesteś singlem, to odpowiedz sobie na pytanie, dlaczego jestem singlem. Czy ja się boję związków, czy nie chcę tych doświadczeń, że zostałam kiedyś, czy zostałem zraniony, kopnięty w dupę, ktoś mnie oszukał, ktoś mnie zdradził i teraz ja nie chcę tych wszystkich emocji przeżywać jeszcze raz, bo podświadomie się boję, że się to powtórzy. W związku z tym na wszelki wypadek się wycofuję. Albo jeszcze mówisz, mi jeszcze nie spotkałam takiego kandydata, który by mi się spodobał. Więc to jest to, to, to jaki on ma być. Co jest takiego we mnie, co mnie hamuje? Bo w grudniu jest naprawdę okazja energetyczna, jeżeli tylko wyjdziesz do świata, po-, pochodzisz na te randki, spotkać tego jedynego. Na ten moment oczywiście, bo nigdzie nie jest powiedziane, że jedyny będzie z nami do końca życia, choć też się tak zdarza. Więc drogie raki, wykorzystajcie to. Niektóre raki jeszcze będą się broniły przed miłością. Właśnie kogoś spotkają, tu jest trochę piorun miłości, bardzo się zauroczą, ale powiedzą uuu, hamuj, hamuj. A dlaczego hamuj? Kochać, nawet jeżeli to trwa tydzień, miesiąc, dwa, rok, dwa lata, pięć lat, szesnaście lat, jest, to jest cudowna nasza specyfika. My ludzie uwielbiamy kochać. Szukaj tej miłości, gdzie się da. Do świata, do życia, do przyjaciół, do zwierząt, do przyrody, do czegokolwiek. I nie broń się przed tym. Miłość to cudowne uczucie. Czasami do mnie przychodzicie na czytania i mówicie, jak zapomnieć o, o, o ex. Ciągle o nim myślę, tęsknię za nim, wciąż go kocham. To ja nawet nie stawiając kart mówię energetycznie, a kto ci poz-, przez, każe przestawać go kochać? Kochaj go, tylko nie z pozycji swojego partnera, tylko jako osobę. I od razu zmieniasz w ogóle u siebie, to się tak pięknie te klocki układają. Wszystkich kochaj go jak przyjaciela, a jeżeli nie, no to kochaj go jak, jako istotę ludzką, czy ją kochaj, że ona taka pojawiła się w twoim życiu. Pary.
Dla panów. Panowie, którzy jesteście w parach, bądźcie cesarzem, bądźcie liderem. I ciągle to powtarzam na moim kanale, jak mnie słuchasz, że my kobiety uwielbiamy, by, e, uwielbiamy mężczyzn, którzy są liderami, którzy mają wizję życia, którzy widzą jakąś przyszłość, budują tą przyszłość, e, podążają za swoją wizją e, w związku. I są jacy? No, przewodnikami. My wtedy kobiety z przyjemnością stajemy się dla was partnerkami. I, i trzymanie nas za rękę w poczuciu mam fajnego lidera, ufam mu, musicie wzbudzić zaufanie u swojej partnerki, budujcie to, ten podziw, bądźcie tak jak cesarz, dobrze zarządzajcie swoim związkiem. Okazujcie miłość, okazujcie miłość, okazujcie oddanie, okazujcie przywiązanie, zdrowe przywiązanie. Okazujcie zaangażowanie, nawet jeżeli jesteś mężczyzną, który jeżeli nigdy nie mówi, że kocha, to, to ja ci do tego nie, ka- nie każę ci tego robić, ale, yy, ale może warto jest pokazać w inny sposób. Zobacz, jaki masz język miłości, to jej y, zmień opony na zimowe, to jej umyj samochód, to jej pomóż w zakupach, to jej, to ją przytul, to jej powiedz komplement, to, y, to ją powiedz, Boże, jaka jesteś sexy, nie mogę się doczekać, żeby się do ciebie przytulić. To też jest forma okazywania przyszłości, ale też uwaga jeszcze, to panowie, dziewczyny, będziecie, niektóre z was w parach będziecie y, stawały się apodyktyczne i będziecie chciały, żeby wszystko było po waszemu. I co się, co się wtedy dzieje z naszymi partnera, partnerami? Oni dziadzieją. No bo jak on wszystko robi źle, albo za wolno, albo nie umie podjąć decyzji i trzeba go kopnąć w dupę, żeby coś zrobił, no to jak, jak ty sama na niego patrzysz? Zostaw go w spokoju, zajmij się sobą, swoimi emocjami. Pozwól mu być liderem, nie bądź cesarzem w swoim związku. Tu jest jeszcze uwaga dla was, raki, nie wszystko wiecie najlepiej, bo pycha, trzeba być, fajnie jest być pewnym siebie, znać swoją wartość. To jest zajebiste poczucie, ale to zdrowe poczucie wartości jest świetne. A pycha, arogancja i nie mogę sobie przypomnieć słowa, ale te dwa wystarczą. Pycha i arogancja, unikajcie tego. A zadufanie w sobie, zarozumialstwo tu się pokazało.
Człowiek mądry nie musi udowadniać całemu światu, że jest mądry, bo on to wie, że jest mądry. A czy ktoś to dostrzega, czy nie, to jest inna para kaloszy. Nie musi mieć zawsze rację, nie musi wygrywać wszystkich sporów, nie musi udowadniać i tak dalej. Więc nie róbcie tego, raki. Skoncentrujcie się na tym, że jesteście już tacy, jacy jesteście, fajni. I w cesarzu jakie ja mam cele i jak tym zarządzać. Generalnie w grudniu, raki, koncentracja dla Was będzie ważna. Jeżeli cokolwiek robisz, to rób to z miłością, rób to z pasją. Jeżeli sprzątasz chałupę przed świętami, to nie o Boże, znowu trzeba robić generalne porządki, tylko wow, idą święta, fajnie, będę miała w domu czysto. Rozumiecie? Kompletne inne podejście. A jeżeli masz takie podejście, to, to zobacz, dlaczego masz takie podejście, dlaczego ci brakuje energii. Nam brakuje energii do życia wtedy, kiedy wszystko robimy z musu, bo musimy, bo trzeba, bo powinnam. A to tak nie działa. Jeżeli przemienimy to na, tą, na, na słowa chcę, potrafię, lubię, to jest zupełnie wtedy inaczej. To ma się wtedy, jeszcze sama sobie produkujesz energię i dlatego masz tyle siły, żeby robić wiele rzeczy. To jest naprawdę bardzo dobry koncept. I wszystko, co rób, rób z emocjami. Komunikuj swoje emocje. Ktoś ci powiedział, mm, skrytykował cię, tak? Wróćmy do tej krytyki. A w Królu Kielichów możesz mieć tendencję do tego, jak on mi mógł tak powiedzieć, albo ona. Ale w cesarzu mówisz, no i to jest twoje zdanie, a ja... <laughs> I tyle, nawet nie wchodź w dyskusję. Chyba że ktoś ci nadepnie już tak na odcisk, że nie będzie innego wyjścia i wtedy bierz bejsbola i mu przywal. A gówno cię obchodzi moje życie. To są moje sprawy. Zajmij się sobą. Nie interesuje mnie twoje zdanie na ten temat. Nie dyskutuję w tym temacie z tobą. Kropka. Może się tak zdarzyć, że stracisz koleżankę czy kolegę. Ale jeżeli on tak jest po to, żeby ci robić przykrości, no to potrzebny ci ktoś taki? Nie. Uwaga tylko w rydwanie, żeby nie iść na oślep, e, <laughs> nie gnać w jakimś kierunku, że Ponieważ zbliża się Sylwester, to jak jestem singlem, to muszę koniecznie pójść z kimś na Sylwestra. A może na tego Sylwestra wcale nie musisz iść z kimś. Zobacz, jak ty się czujesz sama na Sylwestrze. Za, zachęcam dziewczyny, żeby te singielki i panowie wy też. Nie wiem, czy to u was działa, no bo nie jestem mężczyzną. U kobiet to działa, żeby chodzić na randkę, pójść, zaprosić siebie na randkę i pójść na randkę, na, na fajną kolację, do kina, na spacer ze sobą. Powiedzieć, cześć, fajnie, że jesteś. I tym optymistycznym akcentem życzę Wam, żeby ten grudzień był świetny, żebyście patrzyli na siebie. Macie dobrą energię, dużo działania, dużo e, dobrych e, zwycięstw takich ze sobą, e, postawienia na siebie i patrzenia na swoje emocje. I komentujcie, subskrybujcie i wspierajcie kanał, bo jest to mi bardzo, bardzo potrzebne. To jest forma e, wymiany. Ja dla Was, Wy dla mnie. Buziaki, pa!